A więc witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z oczywiście Lego Władca Pierścieni. Kolejny odcinek. Jestem teraz w tym momencie już, w którym nie wiem dokładnie, co się dzieje. Więc będę prawdopodobnie szedł na ślepo. Czekajcie, czy się wszystko nagrywa, czy mój dźwięk się nagrywa? Tak, wszystko się nagrywa, przepraszam za tego. Dobrze, patrzę, jak tam czas. Zacząłem za 15, dobrze. Idziemy. Idziemy przed siebie. Z drugiej strony mamy tutaj... No właśnie, olejmy los może Froda i tego. Idźmy za losem Aragorna. Bo to może być ciekawsze. No, może być zwyczajnie ciekawsze. Zwłaszcza, że jest też cutscenka i w ogóle. Także no cóż, zobaczymy, co będzie. Jeźdźcy Rohanu. Pyk, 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 pyk. No i otoczeni zostali, fajnie, super. No, takie nawiązanie do husary w ogóle ci jeźdźcy Rohanu ogólnie. Co te chłopy robią? Co jest?
We are friends of Rohan and of Theoden, your king.
Saruman has poisoned the mind of the king and claimed lordship over these lands.
We track a party of Uruk-hai westward across the plain. They've taken two of our friends captive.
The Uruks are destroyed. We slaughtered them during the night.
May these horses
bear you to better fortune than their former masters. Farewell.
O nie. Frodo i Sam. Wyszliśmy ich w nocy. No tak było. Czy będzie ta scena z kopnięciem tej czaszki? No na razie dobra, na razie tak sobie zbieramy. Ojeju, nie mogę podchodzić do Legolas. To jest. Strzelaj. O, Legolas, strzelaj. No, o, nie wierzę. Dobra, trzeba coś ułożyć z tego.
Ja w ogóle poczekajcie, tu jest coś takiego, że mogę tu pieniążek sprawy zdobyć. No i sami rozumiecie. Tam dalej można przejść. Gimli. Ojej. No trochę wątków wydaje mi się, że będzie takich pobocznych. Okej, coś tutaj znaleźli.
It's one of their wee belts.
Jeden z ich pasów. No i tu Aragorn wkracza do akcji. A już wiem, do czego to jest to nawiązanie do naszych tych kroków. Trzeba powoli chodzić. Bo tak było w filmie rzeczywiście.
A hobbit lay here, and the other.
No właśnie, a to dlatego tak to było. Dobra, przypomniało mi się. Ma to sens. Teraz ma to sens. No dobra, prowadzimy się powoli. Gdzie tak będę nagrywał odcinki teraz, nieważne ile będą trwały, dopóki do końca misji. Mi się wydaje, że raczej nie będę go rozdzielał na dwie części. Okej. No najwyżej mówię, najwyżej skończymy być może... Znaczy, i tak wychodzi, że... Co to jest? Łopatka jakaś, tu jakieś mieczyki. W ogóle gdzie ja chodzę? Przecież tam mnie pokierowało. Czekaj, to Legolasem muszę wycelować. Pyk. Lina. Nie wiem, na co mi ta lina, tak prawdę mówiąc. Nie wiem, co powinienem zrobić. Mam problem. A, dobra, już widzę, już widzę, już widzę. Aragorn. Dobra. Kolejna rzecz. No tak było. Tak było. Mieli skrępowane ręce, dokładnie. Trzeba powoli iść w miarę.
Znowu coś kopię.
Their bonds were cut.
Więzy przecięto. No tak było.
They ran over here.
No i biegli tędy, no mogli biec. Dobra, Gimli. Teraz potrzebny. Spoczko, dobra. No już chciałem od Aragorna, przypomniało mi się, że rzeczywiście miał.
They were followed.
No byli siedzeni. Fajny motyw w sumie. Znaczy, fajny, no trochę... Trochę mimo wszystko z Aragorn niedoceniony, ale wiadomo, no... Ciężko zrobić z wojownika coś więcej, tak? No mógłbym mieć tylko HP trochę więcej, bo jednak jest dosyć delikatną postacią. Co jest? Dobra.
These tracks lead away from the battle.
Do lasu Fangorn, no tutaj pobiegli.
What madness drove me there?
No nie mieli wyjścia. Sejwiczek. No co jest? Jak tam się przedostać? A, tu. Aha, trzeba od dołu. Dziwnie, a spoko. Uj, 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 ślisko. Czemu jakiś ork tutaj jest? Czemu tu jest więcej orków? Co to ma być? Wyrżnęli wszystkich podobno. Co to za kłamstwo? <laughs> Halo, jeźdźcy Rohanu. Czemu zostałem okłamany? O kurde, przypał! Dobra, łatwo. Co za ryba?
No co jest? No. Co jest? Siema. Jeszcze więcej ziomeczków. O kurde. W ogóle gram merem. Zielony jest merem. Dobra, zielony jest merem. Muszę się tego nauczyć. Ech, chodź tutaj, no nigdzie nie idę, byczku. No, czy ja mogę? Ja muszę wszystko niszczyć na razie. Dobra, jakąś drabinę mogę z tego ułożyć. Dobra, za chwilkę. Drewniana zbroja. O, cholipka. Ciekawe, czy ona mi coś daje w ogóle. Dobra, gram merem na razie. No jak mam tu się dostać? No super, że tam się spina. No Merry Bigo. O człowieku.
You don't understand! We're hobbits!
No przypał ogólnie. Merry musi ratować Pipina, jak zawsze. Brawo Merry. Super, że gościu na mnie się patrzy. Siema byku. O nie, nie kop mnie! Powaliło cię? No znowu! Czemu, skąd oni się biorą? Czemu ten drzewiec mi nie pomaga? Dobra, olejmy to, że tam za kamienie zresztą.
No czy wy możecie? Jezus Maria, no skąd oni się biorą? Przecież, no ja pitole. Mogę grać drzewcem? O, zajebiście! Gdzie ja to mogę rzucać? Pyk! O. To elegancko. Łe, no to się fajnie chodzi. Pyk, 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 pyk. <laughs> Rozwalamy wszystko, co się da. Dobra, i zbieramy też wszystko, co się... Co wy możecie mi zrobić? Jestem pierdzielonym drzewcem, potężnym golem. Dawaj, Pipin. No właśnie, muszę go też pomóc. Czekaj, chodź tu, no idę. Chodź tu. No, ale... No. Podnieś go. No. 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 Ja pitole. No, czy ty możesz... No, w końcu, Boże. Nie wierzę. Nie wierzę, byłeś na strzała. Dobra, chodź. Idziemy sobie przez las. W międzyczasie zniszczymy połowę tego. O nie, nie, nie mojego brata. Gościu, porąbało się. Dosłownie. Aha, fajnie. Super kumplu. No, gdzie ja idę? Halo. Ogarnij się. Dobrze, dobrze wiedzieć. Dobra, muszę tu wejść. Jakoś to muszę ugasić zapewne. Nie wiem, czy to nie powinienem wejść Pipinem. A, no bo nie. Nie było tematu. Bierz go.
Dobra. Drzewo, wielkie drzewko. Wielkie drzewko. Dobra. Merry jest zielony, muszę pamiętać. No, to nie będzie Saruman. No, z tej perspektywy przypał, ale wiemy, że to nie jest Saruman. O, coś szybko mi się udało. 6 odcinek. Tropem Hobbitów, poziom ukończony. Nowe postacie, dostępne do kupienia, spoko, trochę pieniędzy. Nowa broń, <laughs> drewniana zbroja w ogóle, spoko. No, oczywiście jakieś tam to zielone badziewie. Tak, kontynuujemy tryb fabularny, czemu nie? Trochę krótki odcinek mi wyszedł, jak tak patrzę, no ale dobra.
These are strange tracks.
Jeszcze jaka scenka.
They're so close in here. The White Wizard approaches. Do not let him speak. He will put a spell on us.
No spokojnie. <laughs> Bananek.
You are tracking the footsteps of two young hobbits.
Where are they?
They passed this way the day before yesterday.
Who are you?
Gandalf.
Gandalf.
I am Gandalf the White, and I come back to you now. At the turn of the tide, Sauron will use his puppet Saruman to destroy Rohan. War is coming. Shadowfang is the lord of all horses and has been my friend through many dangers. We must travel to Edoras with all speed.
Dobra, tak patrzę, muszę zobaczyć, ile mam odcinka. 17 minut, kurczę, pasowałoby jeszcze jedną cutscenkę odegrać. Więc pobiegniemy może. Czym prędzej. Tego Edoras. Bo, no, liczę na cutscenkę, nie? Liczę na cutscenkę. Ewentualnie motyw Froda. Może będziemy to na zmianę robić, wiecie?
Dobra, idziemy teraz do Sama. Będziemy na zmianę tylko raz. Wiecie, żeby to było tak jak w filmie, nie? Nie będziemy cały czas tego samego cisnąć. Bo też nie o to chodzi. Tak mówię, no troszkę za krótki odcinek mi wyszedł, także pociśniemy po tą jedną cutscenkę jeszcze dodatkową może. O kurczę. Gdzie my idziemy? Cholipka, daleko coś tam. Gdzie my idziemy w ogóle? Może ścisnąć po ścianach Lego, no spoko. Jezus. Co jest? Dopóki wzrok Saurona się nie odwróci. Aha. Okej, ciekawe, czyli no tak czy siak. Czy tak czy siak idzie, musimy iść tutaj. Okej. Dobra, będziemy mieć cutscenkę. Ale ciekawe. Ciekawe, odkryłem nową rzecz, czyli no chcąc nie chcąc dalej musimy grać no Aragornem, Legolasem i Gimlim, no i ewentualnie Gandalfem. To jest Theodred?
Ah.
I cannot allow you before Theoden King so armed, Gandalf Greyham.
Nie.
By order of Grima Wormtongue.
No jakieś mieczyki, topory.
Your staff.
You would not part an old man from his walking stick.
No, podpora. No, to była różdżka. <laughs>
My lord, Gandalf the Grey is coming.
Nie jest tu mile widziany.
He's not welcome.
Why should I welcome you, Gandalf Stormcrow?
A just question, my liege.
Be silent!
O, człowieku, co się dzieje? Co za laska? A, Eowina.
Stop.
I told you to take the wizard's staff!
Co jest? No podejdź. No i co mam zrobić? No i co mam zrobić? Czekaj, coś tutaj świeci. Czekaj, powinienem będzie tych wszystkich.
What? Widzicie, co się dzieje z Aragornem? Jezu. Czemu mam ich to uzbrajać? O co tu chodzi? Dobra, to jest dziwne. Czekaj, on ma tą zapalniczkę? Nie, czyli ma Gandalf zapewne. Gandalf biały, dobra. Albo i nie. Teraz mamy. Albo i nie. Skąd to mamy wziąć? Po co mi to wszystko? Ja się pytam. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra, wiecie co wam powiem? Tego się też nie dowiemy w tym odcinku. Ja wam póki co dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie kciuka w górę. Na razie, pa, cześć.